Jak wygląda sprawa wynajmu samochodu? Czy w ogóle warto? Ile kosztuje? Kilka innych tipów. Czasami się pytacie właśnie na wycieczkach. Ale zacznę od tego, jaki samochód przede wszystkim warto rozważyć. Na pewno taki z podwyższonym zawieszeniem e, lepiej się sprawdza niż taki typowy sedan, chociaż takich Hyundaiów też tutaj sporo jeździ. Hyundai Sonata to najpopularniejsze auto w Dominikanie, aczkolwiek zdecydowanie lepsze są, tak jak mówię, troszkę wyższe suwy. Autostrady są dobre, chociaż po mieście czasami lepiej mieć coś pewniejszego. Są polskie wypożyczalnie, przykładowo Suvcar for Rent, tutaj zaznajomiona wypożyczalnia, zdecydowanie gorąco polecamy. Samochody, jeśli chodzi o ceny, to wahają się od sześćdziesięciu dolarów, siedemdziesięciu do stu dwudziestu, w zależności od tego, na jak długi jest to wynajem, tak. Trzeba daleko podjechać, podstawić, bo wiadomo, jeśli na jeden dzień, no to cena jest inna niż na tydzień czy dwa. No i planując jakieś wypady, no to dobrze pojechać, powiedzmy, takie miejsca poza miastem, o tak.